Cześć, w tym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób wyjmuje się pamięć w, w routerze Cisco. I teraz to jest pamięć. I teraz tak, żeby wyjąć, to wystarczy tutaj te takie boczne dźwigienki podnieść. I teraz zwróćcie uwagę, to jest pamięć w routerze szesnaście megabajtów, synchroniczne sto megaherców. I teraz jeżeli chcielibyście na przykład uruchomić lepszy system operacyjny, który pobiera więcej pamięci, to musicie kupić sobie taką kość pamięci i w zależności od swojego routera sprawdzić, jaka jest możliwość rozbudowy. I teraz jeżeli chcę włożyć z powrotem, nie da się źle włożyć. Zwróćcie uwagę, są tu takie ząbki, tak samo tutaj wypustki, więc nie da się inaczej włożyć tej pamięci, nawet jak chciałbym. Zwróćcie uwagę, że robię to jedną ręką. I teraz musicie usłyszeć takie charakterystyczne zatrzaśnięcie. Wtedy jesteście pewni, że pamięć jest dobrze włożona do routera. Oczywiście to jest router Cisco siedemnaście dwadzieścia, więc w ten szybki sposób możecie sobie zwiększyć pamięć. Cześć!